Poruszające sceny na pogrzebie legendarnej rzucili się na trumnę, zdjęcia. Gina Lollobrigida, legenda włoskiego kina i Hollywood, zmarła szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku w Rzymie. Wielka gwiazda miała dziewięćdziesiąt pięć lat. Trzy dni później, w kościele Santa Maria di Montesanto na Piazza del Popolo w Rzymie odbył się jej pogrzeb. Doszło na nim do poruszających scen. Choć La Lollo była u szczytu popularności kilka dekad temu, to do tej pory miała tłum wielbiących ją fanów, którzy wzięli udział w jej ostatnim pożegnaniu. Nie zabrakło też małego skandalu. Wielka aktorka Gina Lollobrigida została pożegnana dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rok w jednej z rzymskich bazylik. Wielbiciele gwiazdy Hollywood czekali na Piazza del Popolo już od dziewiątej rano. Do kościoła wpuszczono tylko rodzinę i przyjaciół. Ceremonię pogrzebowa transmitowała telewizja Rai Uno. Pozostali dziennikarze nie byli wpuszczani do środka. Wejścia do kościoła ochraniała żandarmeria. Gdy trumnę wnoszono do kościoła, zrozpaczeni fani żegnający Ginę Lollobrigidę zaczęli rzucać się i klaść na jej trumnę. Gorzko płacząc. Te sceny rozdzierają serca. Na ceremonii pogrzebowej niespodziewanie pojawił się były asystent Giny Lollobrigidy Andrea Piazzolla. Mężczyzna został doprowadzony trzy lata temu przez sąd za zdefraudowanie pieniędzy aktorki. Bedacy już wówczas w podeszłym wieku. W dwa tysiące piętnastym roku osobisty asystent i powiernik dziewięćdziesięciodwuletniej gwiazdy, wykorzystując ich bliska relacje oraz jej nadwyrężone zdrowie psychiczne, rozpoczął defraudację należącego do niej majątku. Andrea Piazzolla najpierw przejął kontrolę nad firmą Vissi de Arten zarządzająca spuścizna Lollobrigidy, a potem sprzedał trzy mieszkania, które były jej własnością. W sumie zdefraudował gotówkę i mienie o łącznej wartości trzy miliony euro. Piazzolla na pogrzeb Giny Lollobrigidy przybył w eskorcie ochrony, a z ceremonii wyprowadzono go tylnym wyjściem kościoła. Luigina Lollobrigida urodziła się czwartego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku roku w Subiaco niedaleko Rzymu. W stolicy Włoch ukończyła liceum artystyczne. A w czasie studiów na Akademii Sztuk Pięknych utrzymywała się z malowania karykatur. W wieku lat dwudziestu wygrała konkurs Miss Włoch, co otworzyło jej drzwi do miasteczka filmowego Cinecittà. Zadebiutowała mała rola w filmie Czarny Orzeł Riccardo Fredy. Kolejne lata przyniosły dziesiątki coraz większych ról filmowych. Zagrała w Pieskim życiu Mario Monicellego, dramacie wojennym Achtung Bandit Carlo Lizzaniego, Piękności nocy René Claira, Rzymiance Luigiego Zampy oraz Fanfan Tulipan Christiana Jacque. Szybko też podbila Amerykę. Już w latach pięćdziesiątych amerykańska prasa pisała, że Nowy Jork oszalał na punkcie Giny.
Pojawila się na okładce pisma Time, a także została z honorami przyjęta w Białym Domu przez prezydenta Dwighta Eisenhowera. Nie żyje Gina Lollobrigida. Legenda włoskiego kina przez lata rywalizowała z Sophia Loren. Gina Lollobrigida nie żyje. Tak legendarna seksbomba zmieniała się na oczach fanów, zdjęcia. Co za niegodziwość. Tak oszukać ikona kina?